Nie tak to miało wyglądać i nie tak to sobie wyobrażałem. Tak mógł powiedzieć tego dnia Cwi do swojej żony. Położyli już dzieci spać, <clears throat> siedzieli przy niskim stole, przy niedokończonej kolacji i po raz kolejny zaczęli rozmawiać <clears throat> o codziennych wyzwaniach. Byli jedną z tych bogobojnych żydowskich rodzin, która mieszkała w Rzymie. Nie mieli kokosów, ale dawali sobie radę w stolicy cesarstwa, w której koszty życia były dużo wyższe niż gdziekolwiek indziej. Ale oni, będąc młodą rodziną, energiczną, pomysłowym małżeństwem, jakoś byli w stanie utrzymywać się nad powierzchnią. Motywacją dla ich życia była też młoda wspólnota, której byli częścią. Wspólnota, która powstała 8 lat wcześniej. Przyłączyli się do niej i czuli się w niej dobrze. <clears throat> Wspólnota była zdominowana głównie przez wierzących pochodzenia żydowskiego, którzy tam w stolicy cesarstwa usłyszeli o Jeszua, o obiecanym Mesjaszu. Nie była zamknięta na pogan, ale wierzących z grona pogańskiego było bardzo niewielu. Dlatego posmak tej wspólnoty był na wskroś żydowski i wielu z nich dalej zachowywało różne żydowskie zwyczaje. Któregoś dnia cesarz Klaudiusz miał już dosyć tego niesubordynowanego narodu, który ciągle nalegał, że ma swoje tradycje, ma swoje przekonania i po prostu dał wszystkim, absolutnie wszystkim Żydom nakaz opuszczenia stolicy. Był nieświadomy, że w gronie tych Żydów, których wypędził z Rzymu, byli zarówno ci, którzy nie dali posłuch i nie uwierzyli w obiecanego Mesjasza, jak i tych, którzy stali się naśladowcami Jezusa. Wszyscy bez wyjątku musieli opuścić miasto. Najprawdopodobniej ze względu na niejakiego Chrystusa, który został ukrzyżowany, który był liderem tego nowego, dynamicznego ruchu, który się tworzył. Cwi i Miriam też musieli opuścić miasto. <clears throat> Kiedy 6 lat później Klaudiusz zmarł, wielu Żydów zaczęło z powrotem wracać do Rzymu. Wrócili też Cwi i Miriam. Starali się jakoś z powrotem wtopić w codzienne życie w tym wielkim mieście, ale okazało się, że to wcale nie było takie proste. Okazało się być trudniejsze niż myśleli. Wielu z ich rodaków straciło ziemię, niektórzy stracili domy, inni nie było to dla nich możliwe, żeby wrócić z powrotem do tej działalności gospodarczej, którą prowadzili wcześniej. Ich wspólnota była dużo bardziej liczebna, ale teraz była zdominowana przez nowych ludzi. W dużej mierze byli to wierzący spośród pogan.
Co więcej, chrześcijanie już nie byli wcale postrzegani jako odłam żydowskiej religii, starej, dobrej religii Żydów, ale coś zupełnie innego. <clears throat> I teraz to nie poganie musieli dostosować się do wierzących Żydów, ale wierzący Żydzi musieli się trochę dostosować do wierzących pogan, których było znacznie więcej w tej wspólnocie. I tak naprawdę Cwi i Miriam w którymś momencie musieli się określić, czy chcą być Żydami, którzy wierzą w Mesjasza, czy po prostu chcą być naśladowcami Jezusa. Zdecydowali się na to drugie, ale to okazało się przysparzać im coraz więcej kłopotów. A rodzina ich nie rozumiała, przyjaciele się odwrócili do nich plecami, byli rozdarci, byli zniechęceni. Pamiętali swój entuzjazm, jaki przyświecał im w ich życiu, kiedy pierwszy raz uwierzyli w Jezusa, w Mesjasza, ale teraz byli w zupełnie innym miejscu swojego życia i mieli taką presję, czy takie parcie, żeby być może rozważyć powrót do starego, dobrego, sprawdzonego judaizmu, żeby wrócić do tej starej, dobrej religii, która się sprawdzała przez wiele, wiele lat. Życie stało się znacznie trudniejsze niż 6 lat wcześniej, kiedy stali się częścią tej wspólnoty i kiedy wołali do Boga, to Bóg wydawał się milczeć. Tego dnia, siedząc przy stoliku, rozmawiali o życiu. Nie tak to miało wyglądać, mówili do siebie Cwi i Miriam. Mniej więcej w tym samym czasie pewien mężczyzna też siedział przy stoliku, być może bardzo podobnym do tego, który był w ich domu. I siedząc przy tym stoliku napisał pod natchnieniem Ducha Świętego list do właśnie takich ludzi jak Cwi i Miriam, wierzących Żydów, którzy byli zniechęceni w swoim chrześcijaństwie. Tym listem jest list do Hebrajczyków. Okazuje się, że ten list, mimo iż pisany 60 lat po Chrystusie, to wcale nie stracił na swojej aktualności, bo chociaż ich sytuacja była zupełnie inna od sytuacji jakiejkolwiek innej osoby, to jednak tak wczoraj, jak i dzisiaj, jako naśladowcy Jezusa możemy doświadczać tych samych pokus, mieć te same dylematy, mieć te same rozterki i takie same myśli. Możemy też przechodzić przez trudne chwile, przez takie, jakie przechodzili Cwi i Miriam. Możemy mieć takie same duchowe zmagania i możemy podobnie jak oni myśleć, że życie byłoby znacznie łatwiejsze, gdyby tylko. Oni byli kuszeni, żeby pozostać na obrzeżach tego radykalnego ruchu ludzi idących za Chrystusem, tak jak my dzisiaj. Bo wiesz, w chwilach zniechęcenia wszyscy mamy takie tendencje, żeby usunąć się gdzieś na bok, schować się gdzieś bezpiecznie w jakiejś kryjówce, być może wrócić do pewnego rytuału religijnego, do którego byliśmy przyzwyczajeni przez lata. <clears throat> Można być w takim miejscu, kiedy mamy niechęć do modlitwy, kiedy mamy tendencję, żeby opuszczać wspólne spotkania, bo wcale nas one nie zachęcają. Łatwo stracić siłę i motywację w czasach niepewności. Łatwo wtedy myśleć, że może jednak puścisz tą linę, którą się kiedyś przywiązałeś do Jezusa.
List do Hebrajczyków to kazanie dla tych, którzy kiedyś zdecydowali się iść za Jezusem, <clears throat> a dzisiaj zadają sobie pytanie, czy to była właściwa decyzja. To list, który jest adresowany do tych, którzy zastanawiają się, co Bóg tak naprawdę ma do powiedzenia w ich sprawie. Kiedyś ogień płonął w ich sercach, kiedy przyłączyli się do tego radykalnego ruchu zwanego chrześcijaństwem, z radością i z entuzjazmem mówili wszystkim wszem i wobec o swojej wierze. Dzisiaj są w miejscu zniechęcenia. Kiedyś szli z przekonaniem do przodu, dzisiaj zrobili krok wstecz. Nieufni, zniechęceni i wycofani. Można nawet powiedzieć, że dzisiaj są na takiej pustyni życia. Pustynia to nieodłączny obraz Pisma Świętego. Pustynia to dosłowne zmagania ludzi Boga na pustyni, ale to też metafora życia, metafora ludzkich zmagań. Pustynia to obraz trudnego czasu, kiedy jesteśmy pozbawieni tego wszystkiego, do czego byliśmy do tej pory przyzwyczajeni, co dawało nam poczucie spełnienia, poczucie bezpieczeństwa. Pustynia to miejsce, w którym zastanawiamy się, czy jest coś takiego, na czym możemy teraz oprzeć swoje życie. Pustynia nie jest niczym nowym w życiu Bożych ludzi, bo jak wertujesz karty Bożej Księgi, to zauważysz, że większość z nich była w którymś momencie na pustyni życia. Nie tylko tej dosłownej, ale tej metaforycznej. Abraham, Mojżesz, Dawid, Eliasz, Elizeusz, Jan Chrzciciel, no i wreszcie Pan Jezus Chrystus. Pustynia to czas wyzwań. Pustynia to czas próby. Myśląc o pustyni, różne słowa przychodzą mi do głowy. Odosobnienie, samotność, rozczarowanie, rozgoryczenie, konsternacja, <clears throat> niepewność, brak sensu, brak kierunku życia, pustka, dezorientacja, apatia. Pustynia to dzień, czy okres w życiu, w którym potrzebna jest wytrwałość. I każdy naśladowca Jezusa, wcześniej czy później, będzie musiał odpowiedzieć sobie na pytanie nie czy, ale kiedy pustynia będzie rzeczywistością mojego życia. Aby ich zachęcić i aby nas też zachęcić, autor listu do Hebrajczyków pisze takie słowa, posłuchaj proszę, pierwszy rozdział tego listu. Bóg, który stopniowo i na wiele sposobów objawiał dawniej swoje słowo ojcom przez proroków, <clears throat> w tych ostatnich dniach przemówił do nas w osobie Syna. Jego ustanowił dziedzicem wszystkiego. Przez Niego również stworzył wszystko, co istnieje w czasie i przestrzeni. On jako odblask Bożej chwały i odbicie Jego istoty, ten, który podtrzymuje wszystko słowem swojej mocy, gdy sam oczyścił nas z grzechów, zasiadł po prawicy majestatu na wysokościach. I stał się o tyle ważniejszym od aniołów, o ile wspanialsze od nich odziedziczył imię.
Do którego bowiem z aniołów Bóg kiedykolwiek powiedział: Ty jesteś moim synem, ja cię dziś zrodziłem. Albo gdzie indziej: ja będę mu ojcem, a on będzie mi synem. A gdy wprowadza pierworodnego na świat, mówi: niech jemu oddają pokłon wszyscy aniołowie Boży. O aniołach wprawdzie powiedziano: on swych aniołów czyni wichrami, a swych podwładnych płomieniami ognia, lecz o Synu: tron Twój, o Boże, trwać będzie na wieki, berłem prawości, berło Twojego królestwa. Ukochałeś sprawiedliwość, a znienawidziłeś bezprawie, dlatego Twój Bóg namaścił Cię, o Boże, olejkiem radości, jak żadnego z Twoich towarzyszy. Oraz Ty już dawno, Panie, posadowiłeś ziemię i niebiosa są dziełem Twoich rąk. One przeminą, a Ty pozostaniesz, wszystkie one zedrą się jak szata. Zwiniesz jak płaszcz lub jak okrycie i tak ulegną przemianie. Ty jednak wciąż będziesz ten sam i nigdy nie skończą się Twoje lata. Do którego z aniołów powiedział kiedykolwiek: usiądź po mojej prawicy, aż położę Twoich wrogów, jak podnóżek dla Twoich stóp. Czy nie są oni wszyscy duchami do posług, posłanymi do pomocy tym, którzy mają odziedziczyć zbawienie? <clears throat> Bóg. Bóg jest Bogiem, który mówi. Bóg jest Bogiem, który jako pierwszy mówi. Tak naprawdę Bóg jest Bogiem, który pierwszy wykazuje inicjatywę. Nie my, On. Zawsze On. Nie tylko mówi, nie tylko pierwszy wykazuje inicjatywę, ale tak jak podkreśla autor tego listu, Bóg jest Bogiem, który przemawia wielokrotnie. Przemówił raz, drugi, trzeci, kolejny i kolejny i kolejny. Moglibyśmy tak te kolejne wymieniać w nieskończoność, ponieważ okazuje się, kiedy wertujemy karty Bożego Słowa, że Bóg przemawiał wiele, wiele, wiele razy na różne sposoby. Wielokrotnie, za każdym razem dopowiadając, za każdym razem wyjaśniając, dodając coś więcej od siebie, żeby ludzie mogli go lepiej zrozumieć. I przyszedł taki moment, kiedy Bóg też przemawiał przez proroków, którzy reprezentowali Boga, byli Jego ustami, komunikowali, jaki jest Bóg i czego chce. Tak naprawdę ponad 5000 razy w samym Starym Testamencie znajduje się określenie tak mówi Bóg. A więc różni prorocy w różnych zakątkach, w różnych częściach świata przemawiali z różnym przesłaniem, jednak w czasach ostatnich, jak pisze autor tego listu, Bóg przemówił przez swojego Syna, albo można by dodać przez swojego szczególnego Syna. W czasach Starego Testamentu Bóg zainicjował komunikację, a teraz powiedział swoje ostatnie słowo przez słowo, które stało się ciałem. I to jest ciekawe, że prorocy mówili, tak mówi Bóg, a ten, który przyszedł na końcu, powiedział, a ja wam powiadam.
Tak to jest z nami, że żyjemy dzisiaj w czasach ostatnich. Nie wiem, co ty myślisz, ja niejednokrotnie podkreślam, że czasy ostatnie to nie są czasy, które kiedyś gdzieś tam jeszcze nadejdą. Czasy ostatnie, sposób, jak jest mowa o czasach ostatnich w Piśmie Świętym, w Nowym Testamencie, to są czasy od pierwszego do powtórnego przyjścia Chrystusa. To znaczy, że my żyjemy w czasach ostatnich. Nie wiemy, ile jeszcze nam tego życia tutaj zostało, jak długo ten świat będzie się toczył, ale wiemy, że to jest ostatni punkt w Bożym programie, w Bożym harmonogramie. Powtórne przyjście Chrystusa, na które czekamy. Jesteśmy w tych nawiasach, które określane są mianem czasów ostatnich. I w tych czasach ostatnich Bóg przemówił przez swojego szczególnego Syna. I żeby zachęcić zniechęconych, tych, którzy byli zniechęceni wczoraj, ale też tych, którzy są może dzisiaj zniechęceni, może ciebie, żeby ciebie zachęcić, autor tego listu dzieli się 7 istotnymi stwierdzeniami na temat Jezusa. Mówi o tym, że Jezus jest dziedzicem wszystkiego, to znaczy do Niego wszystko należy. On ma wszystko. Nie ma nic takiego, co nie należałoby do Niego. Jest dziedzicem, ale też jest twórcą wszystkiego, co istnieje w czasie i przestrzeni. To znaczy, że bez Niego nic nie powstało, co powstało. I ciekawe, że to określenie wszystko pojawia się w tym liście, w tym pierwszym rozdziale 3 razy i za każdym razem w taki sposób, że wskazuje na wyjątkowość tego stworzenia. On jest twórcą czegoś wyjątkowego. On jest odblaskiem Bożej chwały, jest odbiciem Bożej istoty, to znaczy w doskonały sposób jako Syn oddaje to, kim jest Ojciec. Doskonale i w pełni komunikuje Ojca. On jest też tym, który podtrzymuje cały wszechświat. To znaczy, że ten wszechświat, którego nie jesteśmy w stanie zgłębić, nie jesteśmy w stanie poznać, nie jesteśmy w stanie ogarnąć, wszechświat trzyma się w bezkresnej, nieogarniętej, nieograniczonej przestrzeni. Dlaczego? Dlatego, że Jezus tak chce. Dlatego, że Jezus się do tego przyczynia. On oczyścił nas z grzechu, pisze autor, to znaczy przyniósł prawdziwy ratunek, przyniósł prawdziwe przebaczenie i wreszcie zasiadł po prawicy. To znaczy był na wysokości, przyszedł z wysokości, przemówił nie tylko słowem, ale czynem. Jego śmierć i zmartwychwstanie jest potężnym głosem Boga. Ukazywał się wielokrotnie po swoim zmartwychwstaniu, po czym wrócił z powrotem tam, skąd przyszedł, czyli na wysokość. W czasie, kiedy powstawał ten list, wielu Bożych ludzi było szczególnie zafascynowanych aniołami i ich rolą w Bożym planie. No bo aniołowie, podobnie jak Boży prorocy, reprezentowali Boga. Niejednokrotnie mowa jest w Biblii o wielkim aniele albo o potężnym aniele. To potężne duchowo istoty, kiedy pojawiali się pośród ludzi, to często zaczynali od słów: nie bój się, nie obawiaj się. Często obwieszczali wielkie dzieła Boga i okazuje się, że Jezus, ten Jezus, taki Jezus jest nie tylko większy od proroków, ale jest też większy niż aniołowie.
Autor tego listu kontynuuje swoją zachętę, powołując się na 7 cytatów ze Starego Testamentu, które podbijają to, o czym pisał wcześniej. No bo tylko On jest nazwany synem, nikt inny. Tylko Jemu aniołowie oddają pokłon, tylko On jest po prawicy Ojca, gdzie nie ma prawa być ktokolwiek inny, chyba że tym kimś jest sam Syn Boży. On jest królewskim dziedzicem, On jest wielbiony, On siedzi na tronie. Okazuje się, że Jezus to zupełnie inna kategoria. Jezus góruje nad wszystkimi i nad wszystkim. Trochę tak jak Mount Everest góruje nad wszystkimi innymi górami. A więc jest większy niż prorocy, którzy reprezentowali Boga, byli Jego ustami, komunikowali, jaki jest Bóg i czego chce. Jest większy niż aniołowie, bo okazuje się, że Bóg przemówił przez swojego szczególnego Syna, a ten nie ma sobie równych i jedynie On doskonale pokazuje, jaki naprawdę jest Bóg. No dobrze, jest wielki. No dobrze, jest największy. Jest większy niż prorocy, jest większy niż aniołowie, ale rodzi się pytanie, czy ten Jezus, taki Jezus jest w stanie identyfikować się z nami? Czy jest ze mną tak naprawdę cały czas? Czy jest ze mną w chwili słabości? W trudnych chwilach? Pomyśl przez chwilę. Zszedł z wysokości do nas, dla nas, ze względu na nas. Miał udział w człowieczeństwie. Kiedy autor tego listu mówi, że przemówił do nas przez swojego Syna, to ma na myśli akt wcielenia. Syn przemówił, będąc na ziemi, na którą zszedł ze względu na mnie i na ciebie. Doświadczył tego wszystkiego, czego my doświadczamy, ludzie. Pocił się w upalne dni, chciał mu się pić, jadł, był zmęczony, chodził na ryby, można go było znieważyć, był niesłusznie oskarżany, był nierozumiany, był opuszczony, a w końcu można go było zabić. Był tak jak my, miał udział w ciele i krwi, był kuszony, wziął na siebie grzech, doświadczył śmierci, pokonał ją. On jest naszym krewnym. Cierpiał za nas, identyfikuje się z nami. Nie tylko jest naszym krewnym, ale też jest naszym wyzwolicielem. Najwyższy kapłan, który identyfikuje się z nami i który regularnie, ciągle, nieprzerwanie wstawia się za nami. Werset 14 mówi o tym, że wszyscy aniołowie są duchami do posług tym, którzy stają się dziedzicami zbawienia. To znaczy pomagają, asystują, wspierają. Rzecz w tym, że skoro Jezus, tak jak czytamy, jest większy niż aniołowie, to pomyśl przez chwilę, co to znaczy. Jeżeli aniołowie posługują, są powołani do posługiwania, to o ileż bardziej Jezus, który jest większy niż aniołowie, który jest dla nas, za nas, z myślą o nas, oddany nam. A więc wielbimy nie tylko wielkiego Jezusa, ale wielbimy Jezusa, który jest blisko, ponieważ Bóg nie tylko przemówił przez swojego Syna, który nie ma sobie równych, ale też jest blisko nas.
rozumiejąc nas znacznie lepiej niż sami aniołowie. Autor tego listu zaczyna od wyjątkowości Jezusa i przechodzi do Jego bliskości z nami i to jest zachęta. Jednak między tą jedną i drugą prawdą jest też ostrzeżenie. Na dobrą sprawę jest kilka takich ostrzeżeń w tym liście. Pierwsze z nich właśnie to na początku drugiego rozdziału. Dlatego powinniśmy w większym jeszcze stopniu stosować się do tego, co usłyszeliśmy, aby nas czasem nie zniosło na bezdroża. Bo skoro słowo wypowiedziane przez aniołów stało się wiążące, a każde wykroczenie i nieposłuszeństwo spotkało się z zasłużoną odpłatą, to w jaki sposób my ujdziemy cało, lekceważąc tak wyjątkowy dar? Zbawienie. Początkowo zwiastowane przez Pana, zostało nam ono potwierdzone przez tych, którzy o nim usłyszeli. Jednocześnie Bóg poświadczał je znakami i cudami, różnorodnymi przejawami mocy i udzielaniem Ducha Świętego według swojej woli. Powinniśmy, pisze autor, jeszcze bardziej się stosować do tego, co usłyszeliśmy, albo jeszcze bardziej stosować się do tego, o czym wiemy. Powinniśmy zwracać uwagę, można by to nawet dodać, zwracać baczną uwagę. Wiecie, to nie jest zwracanie uwagi na coś tak, jak zwracamy uwagę stojąc przy kopiarce i robiąc 50 kopii czegoś, a w drugiej ręce trzymając kubek kawy i rozmawiając jednocześnie z kimś, żeby jakoś czas zleciał. To nie jest tego typu zwracanie uwagi. To jest ciekawe, że sposób, w jaki autor listu o tym mówi, można porównać do służby przy ołtarzu. W taki sposób mówiono o służbie przy ołtarzu w Starym Testamencie. Zwracaj uwagę, pilnuj, nie spuszczaj wzroku, rób dokładnie krok po kroku wszystko to w taki sposób, w jaki wiesz, że powinieneś. Nie tylko wiesz, że powinieneś, ale też On cię chce do tego uzdolnić. Co jakiś czas rozmawiając z ludźmi, słyszę różne, różne opinie na temat Kościoła. I to opinie i to od tych ludzi kościelnych i może mniej kościelnych. Czasami ktoś powie, że no, kościoły w zasadzie świecą pustkami, bo za dużo się w nich poświęca sprawom doktryny, albo za dużo się mówi o teologicznej prawdzie. Po co o tym wszystkim mówić? Kościół może robić bardziej ekscytujące rzeczy, bardziej radosne rzeczy. Ktoś nawet powiedział, że słuchanie nauczania jest jak przyglądanie się świeżej farbie powoli wysychającej na ścianie. To jest nudne. Jeden z moich znajomych kiedyś powiedział, że zanudzanie ludzi Bożym Słowem to grzech. Prawda? Ale może być grzechem, ale też prawdą jest, że nie jesteś w stanie przeżywać swojego życia bez słowa. Więc w taki czy inny sposób, tu czy ówdzie, musisz się do niego odnieść. Powinieneś się do niego odnieść. Powinieneś jeszcze bardziej, powinniśmy stosować się do tego, co usłyszeliśmy. I dalej autor tego listu mówi dlaczego. Żeby cię nie zniosło na bezdroża.
Powinniśmy jeszcze bardziej stosować się, żebyśmy nie skończyli na manowcach. I to też jest ciekawe, bo znowu sposób, w jaki autor o tym mówi, to jest takie określenie, które było wykorzystywane w kontekście omijania czegoś albo przebiegnięcia obok czegoś. Najczęściej było powiązane z wodą i z brzegiem. To taka metafora, która była dobrze zrozumiana przez ludzi, którzy zamieszkiwali tereny nad wodą. Innymi słowy, abyś nie zdryfował, abyś nie zdryfowała. To obraz łódki, która nie jest porządnie zacumowana, która jest lekko kołysana, prawie że niezauważalnie i w końcu zaczyna dryfować, aż w końcu jest na bezkresnym oceanie, dryfując zupełnie bez celu. Prawdą jest, że Bóg przemówił. Że Bóg przemówił przez swojego Syna. On ma bardzo wiele do powiedzenia i pomijanie tego, co powiedział, prowadzi albo może prowadzić do otępienia. Czasami ludzie domagają się, żeby po prostu pominąć nauczanie i zapomnijmy o nauczaniu, tak chwalmy Boga, wielbijmy Boga. Jednak nieuświadomione wielbienie może się okazać momentem, kiedy wydaje ci się, że siedzisz bezpiecznie w łodzi, która powoli dryfuje, a ty tego zupełnie nie widzisz. Nie wiem, czy jesteś dzisiaj zniechęcony, w miejscu zniechęcenia swojego życia. Jeśli tak, to ufam, o to się modlę i ufam, że Pan Bóg, który jest ekspertem od dźwigania ludzi zniechęconych, podźwignie cię. Ale chcę zwrócić też twoją uwagę na to, że jest coś gorszego niż zniechęcenie w życiu chrześcijańskim. I tym czymś jest zdryfowanie. I być może tak to jest, że to nie wielkie sztormy, wielkie nawałnice są dla nas największym wyzwaniem, ale niebezpieczeństwo powolnego dryfowania do miejsca, z którego trudno będzie wrócić. Z powrotem tam, gdzie wiesz, że być powinnaś albo być powinieneś. Tak jednak być nie musi, ponieważ Bóg zrobił wszystko, co w Jego potężnej mocy, abyś nie stał się rozbitkiem. Rafał jest pasjonatem muzyki, tworzy lirykę wychwalającą Boga. Z zawodu jest architektem, z żoną mają piątkę dzieci. Mało kto jednak wie, że najpierw była trójka dzieci i też były wymogi związane ze studiami, z presją, z napięcia, konflikty i wreszcie rozwód. I można powiedzieć, że Rafał stał się rozbitkiem. Autor listu do Hebrajczyków powiedziałby, że Rafał zdryfował. Jednak nie na tyle daleko, żeby nie móc z powrotem wrócić. I ta historia to tak naprawdę cud, którego mógł dokonać tylko Bóg. Bo tak jest Bóg, żywo zainteresowany ludźmi, którzy dryfują, jest zainteresowany swoimi dziećmi, nawet tymi, którzy się oddalili od Niego, bez względu na to, jak daleko by nie byli. Dzisiaj mają piątkę dzieci, są zakochani w sobie, są zakochani w Bogu i są częścią wspólnoty podobnej do tej tutaj.
Jezus wie, przez co przechodzisz. Jezus doskonale reprezentuje Ojca i On doskonale rozumie ciebie. On jest z tobą, On jest przy tobie. On tak naprawdę oddał za ciebie swoje życie, złożył doskonałą ofiarę, abyś ty, który masz trudny czas i stoisz być może na krawędzi dryfowania, mógł się tym bardziej Jego uchwycić. A więc, kiedy jesteś zniechęcony, to jeszcze bardziej uchwyć się słowa wyjątkowego Zbawiciela, abyś nie stał się rozbitkiem, ale czerpał od Niego. I Panie, w tym proszę Cię, dopomóż nam. Dziękujemy Ci za słowa autora tego listu, za zachętę, ale też i za przestrogę. I Panie, proszę Cię, abyś Duch Święty, którego mamy od Ciebie, penetrował nasze umysły i nasze serca do takiego stopnia, żebyśmy jeszcze bardziej chcieli się Ciebie trzymać kurczowo, bez względu na okoliczności życia. Kiedy jest dobrze, ale wtedy, kiedy też doświadczamy różnych wyzwań. Panie, dziękujemy Ci za to, że Ty jesteś zawsze z nami. Amen.